Witam wszystkich na moim kanale ponownie. Tak jak Wam obiecałem, zrobimy sobie mały unboxing magnesu neodymowego, z którym będę chciał iść na studnię. Znalazłem parę takich starszych studni i sobie otworzymy magnes, ponieważ tamten, który mam, jest on dwustronny, ale nie chciałem po prostu go rozkręcać, więc postanowiłem zakupić ten. Mamy tekturkę, steropian. Widzę, że chodzi o bezpieczeństwo. Rękawiczki. Widać, że to są takie jedne z tańszych rękawiczek. No ale cóż, nie mamy na co narzekać. Rękawiczki były w gratisie. Tak samo jak i lina była w gratisie. Mi chodziło o sam magnes, no ale zobaczymy, jaką oni dorzucili linę. Widzę, że to jest tańsza lina, jedna z tańszych lin. Ósemeczka, 30 metrów. Lecz nie napisali, do jakiej wytrzymałości jest ta lina, do ilu kilogramów. To zwykła lina ósemeczka. Coś widzę, że mamy nawet karabinczyk w zestawie. Jest ona z karabinczykiem. Podejrzewam, że pod kotwicę się nada nieźle. Bo do tego magnesu mam już inną linę. Przejdźmy do magnesu. Zostawimy linę. Jest i nasz magnes. Tak jak o ile dobrze pamiętam, jest to magnes 90 mm. Miałem gdzieś miarkę. Ma on 9 cm, podejrzewam. No będzie gdzieś 9 cm średnicy. Co mamy w zestawie? Mamy łóżko, dwie podkładeczki i widzę śrubę mocującą. Oczywiście nie zapomnijcie. Tutaj miałem gdzieś, poczekajcie, momencik, klej. Jest i klej. Mam klej do gwintu, który mogę polecić. Jest to jeden z lepszych klei. Oczywiście mocując ten magnes, dam parę kropelek po prostu na gwint, żebym po prostu nie utracił tego magnesu. Oczywiście jak wy nie macie, możecie dać i kropelek superglue lub innego kleju. Na pewno to nic nie zaszkodzi, nie? Ale na pewno ulepszy. No tak jak widzicie, magnes jest o mocy do 420 kg. Tamten, co pokazywałem wam na moim kanale, jest do 500. Obustronny, czyli nie będzie miał mocy tyle co ten. Po prostu chodziło mi o to, rzucając do studni, bez problemu możemy złapać jakieś fajne fanty, nie?
Oczywiście obiecywałem wam zrobić tą recenzję 2 dni temu. No ale niestety nie miałem możliwości, tak jak i chciałem zrobić fajny filmik z kanału takiego, ale było po prostu za dużo ludzi w tym momencie i nie chciałem się tam mieszać. A wiadomo, te teraz wirus, nie wirus, nie będę między ludźmi chodził. Postaram się niedługo wam zrobić test tego magnesiku, o ile mi się uda, bo po prostu dwie studnie są na prywatnych terenach. Rozmawiałem z właścicielami, mówili, że nie będzie problemu. Tylko będę musiał po prostu pod obecność właściciela pójść na ten teren i sobie po prostu porzucać tym magnesem. I postaram wam się wrzucić więcej fajnych filmików na kanał. Dziękuję bardzo za wszystko. Pozdrawiam oczywiście. I do następnego razu. Na razie, cześć.